Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj troszkę nietypowo, ponieważ no, przeglądałem sobie ostatnio te propozycje, które daliście mi w tym odcinku, daliście mi w komentarzach w tym odcinku z no, jak to się nazywało, z waszymi pomysłami, tak się nazywał odcinek, wasze pomysły. I w każdym razie mówiliście tam, że chętnie byście zobaczyli jakiś odcinek zupełnie nagrany na żywo, tak 10-15 minut, myślę, że mi się to uda zrobić. No i oczywiście wziąłem się za to, tak, bo troszkę pominąłem ten aspekt, że wziąłem się za to, no i na załączonym obrazku widzicie, że możecie sobie ocenić, jak mi to wyjdzie. <laughs> O, ten, I love it, I love it, jak tu zawsze ten Rusek mówił. No, a shit. Shit is going to get real. Dobra, myślę, że uda się gnojka trafić. Easy, easy, easy. Pięknie. Dobra. Przy odrobinie szczęścia, jeżeli mnie nikt nie zabije od tyłu, to tą rakietą go może zniszczę. Dokładnie. Mówiłem, że easy, mówiłem, że easy. No to jest easy. Tak? No i dokładnie. Przeładowane mam? Mam przeładowane. Teraz jeszcze jedno pytanie mi się nasuwa na głowę. Gdzie jest gość, który jest pokazany, że jest obok mnie? Dobrze. Pięknie. Okej, tak. Okej. Okej. Można się wziąć za przejmowanie punktu, przynajmniej spróbować. Mhm. Nie widzę nikogo, tak więc myślę, że powinien być git. Wsiadamy do autka i popierdzielamy na jaki punkt. Jaki my tu punktów nie mamy przejęte? D odpada, bo jest tam I love. Możemy jechać na E. Na E nic specjalnego nie ma, tylko że tam się wystawię. Okej, dobra, to przejdę się już tutaj na nogach. No, już tutaj gdzieś widzę kogoś, kogo będzie trzeba uśmiercić. Jest, jak ja go mogę nie trafić? Jak ja go mogłem nie trafiać? Żądam wyjaśnień. No, już zginął koleś. Uch. No ale widzę, że chyba punkt nie jest przejmowany, już myślałem, że jest, a tu moje marzenia prysły. Dobra, tutaj mamy całe to BMP, które mam nadzieję, że dosyć szybko zostanie zniszczone. Gdzie jest ten koleś, który niby tutaj jest? What? Nad nami? Nie, gdzie on jest? Wow, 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 wow. Okej, dobra. No to nie była udana akcja, easy, ale to nie była udana akcja. <laughs> Trzeba tam wrócić. Trzeba będzie tutaj chyba jeszcze wrócić, tylko czy ja mam jakiś punkt obok F, na którym niebezpiecznie jest się respić, aczkolwiek... No, aczkolwiek myślę, że się spokojnie uda. Że jakoś to będzie. Przeżyjemy. Dobra.
Aha, E przejęte, tylko tam jest kolega, tak? Którego trzeba udupić. No i powiem wam, że ta broń AK-5C jest świetna u technika. Naprawdę mega się nią przyjemnie gra, ponieważ jest bardzo, bardzo celna. A klasa technika wydaje mi się przynajmniej, że przez to, że jego bronie są raczej słabsze, powinna się najczęściej trzymać na dystans. Przez to najlepiej jest, jak atakuje z daleka. A do tego, żeby mogła atakować z daleka, potrzebne są bronie celne. O! Pysia, pysia, tam... Ojejku, no dobrze. Nie ma tu nikogo. A może jest? Może nie? Kto to wie? Kto to wie? Notabene, jest czwarta minuta, więc jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z moim planem, <laughs> przynajmniej patrząc po analitykach, to... Aha, czyli że ktoś tu siedzi na tym, tak? Okej. W każdym razie sądząc po tym, co analityki zawsze pokazują, to w tym momencie jeszcze wszyscy jesteście tutaj... Nie, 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 nie. Jeżeli nie kładę w moim przypadku, to nie jest dobry pomysł, zwłaszcza że chyba coś mi strzela w plecy w tym momencie. Czy tu był gość i on przeżył? Nie. Ale tu jest jeszcze jeden i też nie może przeżyć. Okej. Easy. O, headshot nawet. <laughs> Ostatnio strasznie często przez jednego z moich kumpli mówię easy i jest to troszkę irytujące. Nie dokończyłem mówić tego, co chciałem. O tym, że zgodnie z analitykami YouTube'a zobaczę... O Jezus, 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 strzelają do mnie. Strzelają, strzelają, strzelają. Strzelają! Dobra. Jakoś całkiem nieźle mi idzie. Jakie mam staty? 10 na 2! Co to jest? 11! Wow! No dobra. To zgodnie z moją doktryną trzeba wszystkich wyrąbać, tak więc jedziemy na górę. Dokończę wreszcie po raz... Już zaczynam mówić o tym po raz 10. What? What? Skąd się ten granat tu wziął? Następna mapa to zawód 300... A, to ty już tutaj, mój drogi, jesteś. Kuźwa, czwarty raz zacznę o tym mówić. Moi drodzy, zobaczę i tym razem mi nic nie przerwie. Zobaczę, jak długo obejrzeliście ten filmik. No co? Jak to go nie trafiłem? Jezus Maria! Ten stroke przy takich akcjach jest tak denerwujący. To przechodzi ludzkie pojęcie. Czekajcie, może rakieta zawróci i go rąbnie jednak mimo wszystko. Mimo wszystko, mimo wszystko, no uderzysz gnoja jednego głupiego szmaciarza, no szybko, szybko, szybko. No i dupa. A pierdolę. Mam nadzieję, że tym razem dokończyłem to, co chciałem powiedzieć, ale prawdopodobnie nie, więc się powtórzę. Też <laughs> irytujące się to robi, naprawdę. Że po prostu zobaczę, jak długo ten film obejrzeliście, jaka jest średnia czasu obejrzenia.
Po czym, o Jezus, no już musiał mnie ktoś dupić. Po czym zdecyduję, czy jeszcze takie filmy się pojawią, ok? Jeżeli ta średnia czasu obejrzenia dotrze do mniej więcej tak jak zawsze 40%, czyli w tym wypadku będzie to około 5 minut, to będzie git. To będzie git i możecie być wtedy pewni, że takie odcinki będą się co jakiś czas pojawiały. Zwłaszcza wtedy, gdy nie będę miał pomysłu zupełnego na nagranie jakiegokolwiek materiału. Na E punkcie już kogoś tutaj widziałem, ale prawdopodobnie jest martwy, nieżywy. W każdym razie, no, taki wegetujący. O, czy tutaj kogoś mamy? No co za tępy fiut. Dlaczego? Jak ja nie cierpię, jak ktoś mi kile zabiera. I to sprzed 10 centymetrów. Aha. Okej, dobra. Okej. No i widzicie, przez tego gościa w helikopterze zginąłem, a mogłem zdziałać wiele dobrego. Załóżmy, zniszczyć czołg, zniszczyć pelotkę, zabić kogoś, przejąć punkt. No same złe rzeczy. Same złe rzeczy i no, oponuję za tym, żeby spotkała go kara. Bo to była zbrodnia i teraz należy się kara. Tak. No. No i mam nadzieję, że wszyscy jesteście za mną i spokojnie w uczciwym sądzie będziemy mogli go osądzić. Asysta przy zabiciu 31. Czasem jest tak, że trafię gościa raz z odległości, nie wiem, 2 metrów i mam asystę przy zabiciu 17. A teraz również trafiłem go raz i mam asystę przy zabiciu większą niż bym się mógł spodziewać. Okej. No, wychyl się. Kuźwa, nie cierpię teammateów. Zwon mi stąd, ty Ksandro. Ja jestem takim człowiekiem, który nie gra w zespole, przynajmniej w Battlefielda, bo go to denerwuje. No. No i to chyba tyle, co mam na ten temat do powiedzenia. Żaden teammate, z którym nie rozmawiacie na VoIP lub na Skype'ie slash TS-ie, okej, moje, nie jest fajny. Oj, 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 oj. Jak mi przykro. Ojeju, jeju, jak mi przykro. Niestety musiałem zrobić aż 4 kile. Jak mam ostatnio 18 na 4. No kurde, ja nie chciałem, naprawdę. To jakoś tak samo. Nie panuję nad sobą. Tak to już wyszło. O. No. Te szyby są czasem, no nie no, może przesadzam mówiąc, że są czasem tak czyste, że je nie widać. Że ich nie widać, ale w każdym razie no mogłyby być troszkę chociaż brudniejsze. Nie trafiłem go? Jakim fucking cudem?
Dobra, jeszcze powinna być jedna rakieta i koniec, tak? Tak to mam rozumieć? Tak jest. Beautiful day for me, my friend. Beautiful day. O Jezus Mario. Matko błogosławiona. 33 hapsy. Jak ja mam to zrobić? No nie mogę, no nie mogę, no nie mogę, no nie mogę. Patrzcie, jak go przechytrzymy. Aaaa, pięknie. Jezus, żeby tylko do mnie ktoś już nie strzelał. Mam tylko niedużo życia i widzę, że tutaj gość do mnie gdzieś tutaj szedł. Nie, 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 nie. O, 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 no to... Okej. A ja mam tylko 19 naboi! Fuck! Dobra. Trzeba teraz bardzo ostrożnie grać. Okej, dobra. I zanim ten budynek się zawali, to muszę wziąć jego broń i uciekać stąd. Dobra, easy, easy. To wszystko jest do zrobienia. Czy tu jest jeszcze ktoś? Nie ma. Chyba. Czekajcie, bo muszę przeładować, bo to tak nieładnie jest nie mieć naboi w magazynku. No, rośnij, HPQ. Mam mało życia. 60. Rośnijcie, rośnijcie. Jak penis na wiosnę. Rośnijcie. Shit. Co do mnie strzela? Kuźwa, nie cierpię nie wiedzieć, co do mnie ciupie. Jest to co najmniej, ładnie mówiąc, irytujące. O, dobra. Tu jestem bezpieczny. Co ja mam w ogóle za bronię? Minę, Magnuma, RPG, okej. A nie jestem pewien, czy mam za nim biec, czy lepiej... Nie, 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 wracam się, to wracam. Może jeszcze się załapię na punkty... Uff, tupy. Jezu, się wystraszyłem tego czerwonego napisu. Jesteście pewni? Czy ten serwer jest pewny, że to jest bardzo dużo wrogich jednostek? Póki co chyba widzę 6 czy 7 moich teammateów dookoła. O, coś mi się tu nie podoba. Zgłaszam to do prokuratury. Wiecie co, jeszcze odcinka nie będziemy kończyć, w sensie doczekamy do końca rundy, bo zostało jeszcze tylko 100 ticketów, 150 w sumie. A na pewno odcinek nie będzie dłuższy nigdy niż 20 minut, to możecie być tego pewni, bo z doświadczenia wiem, że takich odcinków się raczej nie ogląda, w sensie krótkie są. Znaczy, krótki czas oglądalności mają. Co ty masz, mój drogi? Bo jakoś G36C... Jezus Maria. Aha, nie, dobra, to jest chyba dobra broń. Tak, to jest chyba ta jedna z lepszych. QBB czy coś takiego. Technika? Chyba technika, tak? Technika? Tak jest. I Javelina, okej. Z racji, że mam wrażenie, że jestem coraz mniej pożyteczny i mam coraz lepsze staty, to aha, miałem powiedzieć, że wezmę sobie jeepkę i gdzieś pojadę, ale tym to raczej daleko... Nie, Nie popodróżuję, no ale dobra, dobra. Easy. Tak? Muszę się tego oduczyć. Ty też, tak? Nie. O. Czekajcie. No, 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 szybko, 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 trafię go. Dobrze. Okej. O, niech skończy tą swoją ochronę. Czy już nie żyjesz? Tak, nie żyjesz. I teraz tutaj biegnie kolejny kolega. Okej, dobra. Jakoś to będzie, jakoś to będzie. Mhm. To wszystko jest jeszcze do zrobienia. Wszystko jest jeszcze do zrobienia i będzie genialnie, jeżeli uda mi się przeżyć do końca rundy. Okej, czy ja tam jeszcze kogoś widzę? Tam ktoś powinien być. Tam. To ja się tam przejdę. Perhaps mnie ten ktoś nie zauważy, a perhaps zginę po paru sekundach. I jedno i drugie jest bardzo możliwe. A już, już ginę, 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 ginę. No i właśnie. 22 na 5. Och, mogłoby być lepiej. Nie, żartuję oczywiście. Bez przesady. Kadratio 4 jest całkiem, całkiem obiecujące, powiem wam. Całkiem obiecujące. Zwłaszcza, że już mam swoje AK-5C, którym będę mógł niszczyć światy. To jest... O, DPW, tylko że czy ono jest na punkcie F? Tak, ono jest na punkcie F, tylko że tam jest tyle tych moich gości, że ta ikonka została tak strasznie na prawo przesunięta iż ledwo widać, że ona jest na punkcie F. Tu są ci goście, przecież w tym budynku, no halo! Niech ktoś tam wejdzie. No właśnie tam. Wow, wow, wow. No dobra. Okej. No nie podejrzewałem, że ich jest tam trzech i wszyscy się na mnie patrzą. A było tak pięknie. No już nie jest. Już nie jest. I coś czuję, że niestety... Nie, miałem powiedzieć, że niestety to możemy przegrać, ale raczej nie. Raczej nie. Kurde, już 15 minut. No, dobra, lecę na punkt G. Tak. Aha. Aha. Lecę na punkt G go przejąć, albo nie na G, którego oni na pewno nie będą bronić. B. Tylko do tego potrzebuję auta, którego nie ma. Czemu? Nie wiem. Miałem wymyślić coś śmiesznego, ciekawego. No i jak zwykle moja głupota dała się we znaki. W każdym razie idę na ten... O, Jezus Maria. Żeby tylko nie byli snajperzy, którzy mnie tutaj zauważą. Ale strzelić nie zaszkodzi. Wow, trafiłem go. <gasps> Stąd go zabiłem! Ładnie. Ładnie. Byłem bardzo, bardzo zdziwiony takim killem, takim obrotem spraw. Ale dobra. GG, runda wygrana.
Ech, mech. Ale killa nie ma. Killa niestety nie ma. Co nie zmienia faktu, że gadało mi się do was bardzo, moi drodzy. Fajnie. Napiszcie, czy chcecie więcej takich odcinków. Dalej przepraszam, jeżeli mam lekko nosowy głos. No bo katar troszkę nie ustąpił, ale w każdym razie bardzo wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach. Czy chcecie tych odcinków więcej. Napiszcie, załóżmy, paczka chipsów w komentarzach, jeżeli chcecie. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu. No i to chyba w sumie tyle. Pamiętajcie o łapkach, komentarzach, subskrypcjach i hej, cześć, pa pa! Dzisiaj, moi drodzy, porozmawiamy sobie na temat celowników w Battlefieldzie 4. Jak na samym starcie widzicie, w tym momencie